Pracę w drugim liceum rozpoczęłam w 1979 roku. Kiedy przekraczałam próg szkoły, przychodząc na rozpoczęcie roku, to miałam wrażenie, że ciągle jestem uczennicą, bo 5 lat wcześniej kończyłam liceum Wrocławia, zdawałam maturę. Z tego okresu pamiętam uroczystości państwowe, święto patrona obchodzone bardzo hucznie, czy na przykład pochód pierwszomajowy. Pamiętam doskonale, zwłaszcza tą pierwszą uroczystość, bo zawsze poloniści byli angażowani w organizowanie takich imprez, czyli tak zwanych akademii ku czci.
Wygłaszałem też referaty na ten temat. Była to uroczysta sesja zorganizowana w sali gimnastycznej. Byli oficjele spoza szkoły, byli nauczyciele, także uczniowie w tym uczestniczyli. To były nasze pierwsze quasi-naukowe wystąpienia. Zresztą cały proces edukacyjny w tamtych czasach był związany ze swoistego rodzaju ceremoniałem państwowym, świeckim. Wszelkiego rodzaju uroczystości związane z powstaniem PRL-u, z rocznicą rewolucji październikowej, rocznicami związanymi z patronem szkoły, Karolem Świerczewskim. To nie tylko były uroczyste apele, ale były uroczyste konferencje, na których uczniowie, wybrani uczniowie wygłaszali referaty.
Uroczystością, którą pamiętam z wielu powodów, to był pochód pierwszomajowy, dlatego że na początku mojej pracy było bardzo oczywiste, że nauczyciele razem ze swoimi klasami w tych pochodach uczestniczą. Zresztą dyrekcja szkoły zawsze podkreślała, że skoro bierze udział w tym pochodzie młodzież, muszą brać w nim także udział nauczyciele. Ale im bliżej było tych lat 80., czy już po stanie wojennym, to coraz bardziej się jednak te obowiązki rozluźniały. I pamiętam taką informację, która zawisła na tablicy ogłoszeń w pokoju nauczycielskim. I ona brzmiała mniej więcej tak. Udział w pochodzie majowym jest dobrowolny, zarówno młodzieży, jak i nauczycieli. Ale pod spodem było takie drobne postscriptum. Zwolnione są tylko panie z kuchni.
Mundurki były wymagane, ale to dotyczyło Harcerskiej Służby Polsce Socjalistycznej. Jest to organizacja w ramach ZHP, która powstała w 1973 roku. Chodziliśmy do klasy, gdzie wychowawcą był pan profesor Radaszewski, zacny człowiek, z którym do końca jego dni miałem kontakt, z którym także pracowałem. Ale on powiedział tak, nie może być tak, że na apelu szkolnym część będzie ubrana w sposób cywilny, część w mundurki. Wszyscy musieliśmy należeć do HSPS-u i to były piaskowe takie mundurki, czerwony krawat, krajka to nazywaliśmy, krzyż harcerski. Było to dobrowolne pod przymusem przynależenie i działalność w tej organizacji.
Jedną z najważniejszych uroczystości szkolnych był oczywiście Dzień Kobiet. Nie obył się nigdy bez tego przysłowiowego goździka i rajstop, ale również panowie, nauczyciele, przejmowali wtedy od pań obowiązki dyżurowania na korytarzach, przed szkołą, na boisku. No, było to przyjemne, bo można było sobie bezkarnie posiedzieć w pokoju nauczycielskim przy kawie, przy kawałku ciasta. Były również akademie, tak to się wtedy rzeczywiście nazywało, na których młodzież występowała i chcę powiedzieć, że to były jedne z takich ciekawszych uroczystości w sensie no, takim paraartystycznym, tak, bo dawały dużą dowolność, czyli można było czerpać z różnych źródeł.
Cotygodniową tradycją szkoły, właściwie to był pewien nakaz, że co tydzień powinny odbywać się apele, tam przedstawiano najważniejsze wydarzenia polityczne, przedstawiano sprawy dotyczące szkoły i także sprawy wychowawcze, jeśli w ciągu tygodnia takie zaszły. Ale chodziło tu o oddziaływanie na młodych ludzi, czyli to był pewien rytuał, także to nie tylko była potrzeba, żeby zakomunikować coś, ale także, żeby formatować umysły młodych ludzi.